Co to za traktor tam bulboni?
Witamy. Witamy w Stegna News. Wiemy, że dawno nie było, ale trzeba było wzmocnić studio, żeby nie wybuchło nic, tak jak ostatnio. Moja część.
A, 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 okej. E, mamy sporo różnych wiadomości. Bardzo dobre, ale jest i bardzo smutna wiadomość. I tak tego nikt nie obejrzy. Smutne wiadomości nie przyjmują się zbyt dobrze. E, więc polecam zostać do końca na dramatyczny zwrot akcji.
A teraz przechodzimy do ogłoszeń parafialnych.
A więc, czy lubicie duchy? Lubicie szat... Jezus Maria, szatan! Może byś załatwił to, co się dzieje w studiu, a nie się kręcisz tylko. Okej, dziękuję. E, wracając. Jeśli lubicie duchy, krzyki, strach, grozę i gówno w majtach. A, żarty o kupie. E, to polecamy serię z Phasmophobii. Jest to gra, która polega na złapaniu ducha. Koniec!
Pierwszy film z Phasmophobii pojawi się, y, pojawi się y, albo w sobotę, albo w niedzielę, zależy kiedy wstawię.
Dokładnie. Będziemy nagrywać bardzo uważnie i postaramy się, aby było w miarę spokojnie. I zobaczymy, co czyha w, na-, w domach naszych sąsiadów.
Z nowymi itemami, bo
Prawdopodobnie szczury.
Phasmo miało bardzo duży update, więc będzie śmiesznie.
Staromodne termometry.
Dobra.
Juhu. Nadchodzimy.
No. I M F. Dobra, drugi punkt, punkt ogłoszeń.
Drugi punkt zawiera Fiata? Nie, to nie Fiat. Dzień dobry.
Dzień dobry, poczta. E, to dla pana.
Taka poczta.
Ała.
Au.
Dziękuję.
Oa. E,
No.
nasz kanał postanowił sprowadzić współpracę i otworzyć kolejny kanał o nazwie Kanał Odcoka. Nie wiem, jaka jest nazwa, jaka jest nazwa.
O co Games?
Od co Games?
A, e, o nazwie Odcoka Games, więc polecamy tam zajść.
Link,
E, wszystko tam. Ze...
link będzie w opisie.
Dokładnie. Gdzie jest mój alkohol?
W pierwszym filmie dłuższy film z Sławianek.
Zgubiłem alkohol. Nie.
Yy, wra- wraz z...
Mój alkohol. Ale zes.
Wezwałeś jakiego, wezwałeś jakiegoś Janusza, weź mi, idź mi stąd.
Hy, hy.
Teraz ktoś wziął deratyzatora?
Nie.
A
O cholera!
złamałeś mi kręgosłup, będziesz płacił.
E, Pip. Pip. Witamy po przerwie. E, wracając jeszcze do, wracając jeszcze do poprzedniego punktu.
Dzień dobry. Jestem sparaliżowany.
E,
Nowa wiadomość.
e, ten, wracając jeszcze do poprzedniego punktu, wraz z, wraz z e, tym, że Ottok postanowił otworzyć kanał, otworzył też serwer i członkowie Stegny mogą do niego dołączyć. Jeśli chcą dołączyć na serwer ten, to do niego na priv.
Byle kogo nie przejmę.
No, więc przechodzimy dalej.
Jej!
No, więc przechodzimy dalej.
E, terroryzm, znęcanie się i potyczki na tle, tle religijnym oraz rasowym? Tak! Terraria! Ostatnio widać można było, że z Odcokiem Starduszek prowadzili live'y z tego typu z Terrarii, więc wiecie co? Możecie o tym zapomnieć. Postanowili oni sobie w- zrobić zupełnie nową serię z Terrarii ze mną w udziale, gdzie to tylko my we dwóch jesteśmy. Ozdok gdzieś poszedł w zapomnienie sprowadzić swój kanał.
Poszło nagrywać ja
Dokładnie. O to chodziło w tym wszystkim. Sa- morderstwa, dokładnie, terroryzm.
Poszło nagrywać sobie.
O to chodziło.
Idź mi stąd. Nie. Nie, idź mi stąd.
Dlatego
Deratyzacja.
dajcie mi mu- mówić moją przemowę polityczną, tak? Dziękuję.
No. To nie, tutaj nie wchodzi.
No. A więc... Y, tak! Nowa seria! Nowa seria, która... O ja... Nie, palę się! Palę się!
O chole, wróbel!
Tak! Dokładnie. O to chodzi. Nowa seria pełna terroru, bo Terraria, hehe. I morderstw. I dużo śmierci. Gra familijna.
No. E, seria z Terrarii będzie prowadzona na Master Mode. Czyli trzecim najtrudniejszym poziomie.
Jej!
Będzie śmiesznie i dużo zgonów. I problemów technicznych było sporo.
Na początku prawdopodobnie będzie nudno.
No, jak każdy początek, jak każdy początek serii. Idź pan stąd.
Hy, hy, hy. Ojej. Mm. Wysokie.
Dobra. Mam kaczkę. Więc teraz proszę o muzykę i przechodzimy do drugiego punktu wiadomości.
Muszę coś załatwić. Hop.
Witamy, wit, yy, witamy w drugim punkcie. Yy, drugi punkt to jest naszych wiadomości, to jest ujawnienie zwiastunu nowej serii.
Ej, bo krwawie.
A i tam przepraszam. To idź pan stąd.
Zapraszam do oglądania.
Wróbel, bo cię Mietek woła.
Idę.
No. E, nowa seria. Któ, e, no, tak. Cholera, zapomniałem, co miałem powiedzieć.
No. Dokładnie.
E, nowa, nowa seria na kanale pod tytułem pod tytułem e, Garry's Mod Alter Ego Stegny.
Nowa seria.
Ale to, co, to, co tam będzie się, się działo i to, co będzie, pokażemy wam na zwiastunie. Proszę odpalić mi tu widescreena. Nie ten.
Oła.
A pan co tam robi?
Dzień dobry.
Dobra. Puszcz, puszczajcie zwiastun.
Stegna, osadzona w Minecraft, to była kraina pełna chaosu i dziwnych akcji. Ale przenieśmy się teraz do innej, alternatywnej Stegny. Tutaj mieszkańcy nie znają, co to jest chaos.
Co niedługo miało się zmienić. Ten świat zaczął spowijać chaos. Ale cztery, cztery osoby zachowały trzeźwość umysłu. Witajcie w Garry's Mod, alter ego Stegny.
I teraz twoja kwestia.
Jestem czarny! Black Yoshi! Black Yoshi!
No daj mi cię zresetować.
Jestem czarny!
Tak, mówię. Schowaj ten, schowaj tę shotgun, jesteśmy na wizji.
A, okej, dobra. To nic nie było.
Yy, no, a teraz Koczor wam przedstawi troszkę więcej informacji na ten temat.
A, e, nie. Nie dam informacji. Nie wiecie, co to roleplay? Bo to ma być trochę roleplay. To będzie nagrywane w ten sposób, że będziemy się, jakby to powiedzieć, na ludzki, roleplay nie jest ludzki, ale będziemy aktorzyć. Będziemy tak aktorzyć, że to będzie taka... Kojarzycie trudne sprawy? To to będzie gorsze niż trudne sprawy. To będzie gorsze. A jak nie wiecie, co jest odgrywanie roli, to wpiszcie w przeglądarkę. Na Wikipedii na pewno coś... Zamknij ryj! Na Wikipedii na pewno coś będzie.
Niech płonie ognisko.
Niech ktoś wyłączy ten, te ognisko.
Niech płonie ognisko.
Ale kiełbaski to wczoraj mieliśmy smażyć.
To zaraz zrobimy, poczekaj.
A, dobra.
To to my, to nie przejmuj.
To będzie tyle z informacji mojej.
Nie przejmujcie się mną, ja tylko tu ognisko rozpalę, zapal sobie og- parówki usmażymy.
<laughs>
No i mnie połamali.
Derealizacja.
Dobra, idziemy dalej. Y.
A!
Dobra. Więc...
No ja ognisko rozpalam, poczekajcie.
E, e, o co z wami cokolwiek nagrywać. Przestańcie! Jesteśmy na wizji w dalszym ciągu, chciałbym zaznaczyć.
A ja teraz zgasiłem może.
Kurde, ubrudził mi ścianę, a wczoraj malowana była, no Jezus Maria.
Zaraz pomaluję, pomaluję, już maluję.
Dobra. E, widzimy się po przerwie.
Witamy, witamy po przerwie. I teraz ty mówisz.
Dzień dobry.
Teraz ta smutna informacja.
Tak. Bardzo smutne.
Mianowicie koniec Stegny w Minecraft. Ale tymczasowy.
No, po prostu serwer wywaliło <laughs> i nam się już, no, no nie chce, na przykład mi się nie chce.
Nikom... Raz, właśnie raz serwer się zepsuł. Dwa, yy, nikomu się po prostu już nie chce tego nagrywać.
Znaczy, nie, że się nie chce, po prostu jak serwer wywaliło, no to tak, no od nowa to wszystko zaczynać, to by było takie sztywne i nikomu by się nie podobało.
No mora... No. Także kończymy ze Stegną w Minecraft.
My też ludzie.
Kończymy ze Stegną w Minecraft tymczasowo. Nie, nie powiem wam, kiedy będzie powrót, bo szczerze, szczerze wam powiem.
Kiedyś, kiedyś wróci.
Szczerze wam powiem, nie wiem. Dlatego tworzymy tą serię, ten Alter Ego Stegny. To ma, to ma póki co chwilę z
Dobra, dość.
A ta muzyka...
Ma, mam tego dość. Ma przesrane, chodź.
I to by było wszystko w naszych wiadomościach.
Walnąłem o kant.
Co ty robisz?
Ćwiczę, ćwiczę do wojska.
Co ty ćwiczysz?
Driftowanie czołgiem.
A, ała, Jezu. Wyłączcie tą kamerę. Wyłączcie tą kamerę. <laughs> Mi takie zakończenie pasuje, nie wiem jak wam.